Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda analiza Twojej gleby? Ale zaraz, zanim zaczniemy analizę Twojej gleby, najpierw musisz te próbki do nas dostarczyć. Chodź, pokażę Ci, jakie to proste. Pierwsze, co należy zrobić, to zarejestrować się na naszym portalu klienta. W tym celu należy udać się na naszą stronę, na zakładkę Kontakt i zarejestrować się na portalu. Wypełniasz wszystkie niezbędne dane, zaznaczasz zgody i tyle. Dostarczenie próbek do analizy gleby nigdy nie było tak proste. Po złożeniu zamówienia przyjdzie do Ciebie kurier InPost, który dostarczy Ci paczkę, w której znajdziesz wszystkie niezbędne materiały potrzebne do wysłania próbek gleby do naszego laboratorium. Nasze torebki to kompaktowe rozwiązanie do pobierania gleby.
Jak pobrać próbkę gleby?
Pierwszą opcją, którą rekomendujemy, jest opracowanie map potencjału plonotwórczego. Polega to na tym, że wysyłacie nam obrysy swoich pól, numery działek katastralnych, cokolwiek chcecie, by na bazie Waszych obrysów pól tworzymy Wam tą mapę i wyznaczamy miejsca, w które powinniście się wybrać w celu pobrania próbki gleby. Korzystając z naszej aplikacji macie dwie możliwości. Pierwsza to pobranie prób glebowych z miejsc wyznaczonych przez nas lub druga skorzystanie z zakładki Geolokalizacja, dzięki czemu Wy sami pobieracie próbki glebowe, a ich współrzędne są wysyłane na nasz serwer. Wyniki analiz oraz rekomendacje znajdziesz na swoim profilu na naszym portalu klienta. Farmtech to profesjonalna diagnostyka gleby.